Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj wybieramy się na Fort Wodny w Nysie, tak zwany Blockhouze. Zobaczymy sobie, jak on teraz wygląda. A tutaj przy okazji pokażę wam starą przeprawę przez rzekę. Po prostu zostały tylko z jednej strony i z drugiej strony same murki. Przeprawy już dawno nie ma, teraz jest zrobiona taka kładka. Na kiedyś taka właśnie przeprawa była. No i co, po krótkim spacerze już jesteśmy prawie na miejscu. Zaraz przed nami będzie ten fort. Tutaj mamy taki jeszcze punkt, można powiedzieć widokowy, nad rzeczkę. No ogólnie tutaj na tym forcie, tutaj co roku ogólnie w Nysie odbywa się bitwa o twierdzę Nysę. I kilkanaście lat temu na tym forcie ta bitwa się odbywała, ale chyba ze względu na małą ilość miejsca przenieśli ją po prostu na fort na poligonie, czyli fort numer 2, tak zwany Regulicki. No i teraz tam się co roku odbywa ta bitwa o twierdzę Nysę, gdzie walczą wojska pruskie, no i francuskie. No i już dotarliśmy do samego fortu Blockhouze. Zaraz będziemy przed bramą. Tak jak mówię, kiedyś tu się odbywała bitwa o twierdzę Nysę, teraz odbywa się na forcie numer 2. Fort ten okalony jest mokrą fosą. I ogólnie ze wszystkich działań w tamtym okresie, które się tutaj działy w zdobywaniu o Nysę, no to jedynie tutaj praktycznie toczyła się bitwa, a tak to reszta wszystkich fortyfikacji praktycznie nie została wykorzystana ani nie ucierpiała w wyniku żadnych ataków. Wszystko zostało później rozbierane aż do czasów I wojny światowej, a najbardziej wszystko zostało zniszczone podczas oblężenia w 1945 roku, gdy powstała tu twierdza Nysa, czyli Festung Neisse. Najbardziej wszystkie te budowle ucierpiały.
Tutaj z góry też mamy dosyć ładne widoczki. Można sobie zakupić loda, można zjeść. No a tutaj mamy takie oto pomieszczenia. Tam mamy kominy <clears throat> wentylacyjne. A te pomieszczenie, które znajduje się tutaj, jak i tamte dwa, z tego co mi się wydaje, mogły tutaj być trzymane po prostu albo działa, albo proch, no albo zwierzęta, kozy po prostu mogły tu też mieszkać w nich, no bo na takich fortach zazwyczaj znajdowały się kozy, żeby po prostu pielęgnować tą trawę. Takie naturalne kosiarki. Tutaj mamy właśnie te kominy wentylacyjne. No a tutaj mamy te kolejne dwa pomieszczenia obwarowania, jeżeli możemy <clears throat> je tak nazwać. Wszystko zostało tutaj, została przeprowadzona rewitalizacja, zostało to odnowione, lecz jak dla mnie zostało to odnowione za bardzo, za bardzo nowocześnie, no ale to już kwestia gustu. Ale miejsce godne polecenia, jeżeli będziecie tutaj w Nysie przejazdem albo jesteście mieszkańcami, nigdy tu nie byliście, to zapraszam Was tutaj bardzo serdecznie w to miejsce. Istnieje tutaj z tym miejscem też jedna pewna legenda, jak to z każdym <clears throat> takim fortem, że gdzieś tutaj są ukryte niemieckie depozyty z czasów II wojny światowej. No i jakby to powiedzieć, są zaminowane i boją się ich jakby odnaleźć, odkopać ze względu na to, że są zaminowane. Ale wiecie, to jest taka tylko legenda i teoria spiskowa. Nie chce mi się w to za bardzo wierzyć, że w każdym forcie w Nysie i w okolicy jest jakaś po prostu, nie wiem, jakiś skarb ukryty. To jest tylko taka ciekawostka, żeby zachęcić turystów do odwiedzenia takich miejsc. No i co, moi drodzy, byłoby na tyle tej dzisiejszej krótkiej wyprawy na Fort Wodny, Fort Blockhouze w Nysie. Jeżeli Wam się podobał materiał, dajcie jakąś łapkę w górę, suba, jakiś komentarz, udostępnijcie filmik. No i co? Trzymajcie się, na razie, cześć.